Siema miśki, po raz kolejny gramy sobie w Dying Light. Jak na razie mało walczyliśmy z zombiakami, ale myślę, że to się zmieni. W tej chwili musimy zrobić swój pierwszy assignment, czyli przygotować pułapki na Dresdera, Dres... Breckena, whatever. Search dead bodies, chest, abandoned, czyli znajduj wszystko i wszystko przeszukuj. Okej. Nie ma sprawy. Wow, wow, wow! Łazimy górą. Ogólnie nie mamy broni za bardzo jakiejś do strzelania, z tego co ja widzę. Ale wiecie co? Lecimy, lecimy z tym koksem. Gdzie kurwa? Do wuja. Spierdalać. <laughs> Ło kurwa! Ło! Ło kurwa! Ty, ile trzeba jebnąć tego zombiaka? No wreszcie poszło się jebać. Wow, ale się zmęczyłem. Dobra, kolejny. Zauważyliście, że te zombiaki wyglądają wyjebiście tak samo? Kurwa, zdychaj szmato. Dobra, no, no, odzyskaj tam. Chcę ich przeszukać, szmaciarzy. Raz, dwa, trzy. Spierdalaj. Repair the weapon? With what? Taśmą klejącą? Wiecie co? Weapon efektywność jest tak chujowa, że ja pierdolę. Gdzie kurwa do wuja? Dobra, zabiję jeszcze tych dwóch zombiaków. O, nie trafiłem! Dobra. Kurde, jak ja się szybko męczę. Jakie jaja w ogóle? Ty, kurwa, ty pedale zajebany. Jeszcze z buta. On już zdech? Zdech, chyba tak. Ten zdech, wszyscy krwawią. Okej, F. Szukamy papieroski. Szukamy sześć dolarów. O, więcej niż zarabiam na godzinę. Alkohol. Kurwa, ten chyba się najebał. No, papierosy. Uzależnienie widzę. I alkohol. Coś mi się wydaje, że jestem wśród ruskich, ale nie jestem pewien. Dobra, idziemy dalej. Idziemy dalej. Jo, palący się samochód. Czy ja mogę przejść przez palące się rzeczy? Mogę. Chyba nic mi się nie stało.
Okay, first, the car. Open the hood, connect the battery, that'll arm the trap.
Okej. Jakby sami tego nie mogli zrobić, nie? Tam widzę jakieś zombiaki. Aha, wiedziałem, że coś będzie.
Um, I'm outside, working for Spike.
Yeah, right. How the fuck do you know my name?
Dobra, tutaj trochę tych zombiaków więcej niż myślałem.
All right, I'm on it.
Biorąc pod uwagę, że moje bronie są tak słabe. Ciekawe, czy ten żyje. W ogóle nie jest zombie. Dobra, gdzie mam iść? Tam. Okej, idziemy. Idziemy dachami, tak jak nam gra to mówi. Niby. Łaź na górę, nie pierdol. Czy ja coś znajdę tutaj na górze? Cegłówkami mógłbym napierdalać ostro. Dobra, biegniemy. Powiem wam, że strasznie mało tych zombiaków jest, nie wiem dlaczego. Może przez moje ustawienia? Gdzie kurwa do wuja? Zdychaj szmato. Kurwa, <laughs> ale ją zryłem. Pizda jebana. Unspent skill points. O, patrzcie, z tyłu tam jest jakaś ten. Gdzie kurwa? Ja tu przeszukuję. Papierosy znajduję. Gdzie? Spierdalaj. Czekajcie, naprawię swoją broń. A nie, muszę naprawić dopiero później. Dobra, biegniemy dalej. Jestem kurwa jak jebana ninja. Spierdalaj. Gdzie kurwa do wuja? Gdzie? Gdzie? A, naprawa broni. Wow, bardzo szybko się ta broń psuje. Lipa straszna. Mam nadzieję, że znajdę kurde kolejne te. Coś tutaj jest? Wow, patrzcie, tutaj coś jest. Idę na górę. Idę na górę, idę na górę! Wow, myślałem, że już nie wejdę. Czy te zombiaki za mną szły? Ale jaja. Patrzcie, przechodzą kurwa przez samochody, jebani. Otwieramy. Coś to jest, partsy. Dobra, a, czyli te partsy mi są potrzebne do Energy Bar. Super, ale byłem zdrowy chyba. Nie, dziewięćdziesiąt sześć procent. Jeszcze coś gdzieś widziałem, tylko nie jestem pewien. Gdzie to tam są? Dobra, idziemy. Czemu on skoczył? Nie wiem. Broń, broń, broń. Dajcie mi nową broń. Metal partsy. Czy ja w ogóle będę mógł... Miał możliwość nowej broni? Nie wiem. Nuts! Orzeszki! Dobra, co to jest? A, mogę się tego złapać. Gdzie to było? Tu jest coś. A! Coś tam znalazłem, tylko nie wiem co. Coś włączyłem, tylko nie wiem co. Jakąś pułapkę. Czyli jednym słowem tutaj. Water pipe. Patrzcie, i nie chcą akurat iść w pułapkę. Akurat... Idź, idź, idź. <laughs> Skill point acquired. Gdzie kurwa idziesz? Spierdalaj! Spierdalaj, dziwko. Idź tam na prąd. Drugi. Patrz, jaki fajnie kopie. Nie przestaje, ale jaja. Co, co ten zrobił? Gdzie kurwa? Następny. <laughs> Jakie jaja. Gdzie do wuja? Spierdalaj tam. Czemu cię nie kopię? O ty szmato. Następna. O kurwa, muszę spierdalać, bo trochę jej się narobiło.
Ciekawe, jak te firecrackersy się robi. Dajcie mi pomyśleć, jak tu zrobić R, T, G, G. Co to było? Czy to była latarka? Latarka, dobra. Dobra, tutaj i tak nie wyjdą. Zaraz. Gdzie to jest, żeby włączyć te punkty przydzielanie? Nie wiem, chyba mi powiedzą następnym razem. Idziemy dalej. Chodźmy dalej.
Okay, Jade, I'm here, along with some infected.
Jestem w safe zone. Co?
Watch yourself, Chris.
Infected. O kurwa, chodźcie tutaj. Gdzie kurwa dwuja? I z buta! I z buta. O, ta jeszcze żyje! Gdzie kurwa? Zdychaj. Dobra. Wstajesz? Wstajesz! O! Ledwo kurde żyję z tym tym. O! O, pięknie. Dobra, przeszukamy ich. Cygarety. Co tu? Alkohol. Nie, pięć dolców. Dobra, zawsze coś, nie? Wiedziałem, że w tym coś będzie. W śmietniku zawsze coś można znaleźć. Nailed plank. Nailed plank. Czy, czy ja mogę używać takiej broni? Ale jazda, ja mam inne bronie! Kółkiem trzeba! Ciekawe, ile tych, tych, tych broni mogę. Swap water pipe. O, teraz! To jest przebicie, to jest... Nie, tego nie użyję. Wezmę water pipe'a. Ale jaja. Totalne jaja. Dobra. Wezmę tego. O, super. Kurwa, to ja nie wiedziałem o czymś takim. Otwieraj, debilu! O. Oho.
Oh man, I think it's too late for this guy.
Lipa. Co się patrzysz na mnie?
All right.
O co chodzi?
Finish it. Just don't let it suffer.
Dobra. Z buta. Don't let it suffer, kurwa. Masz suffer, ty dziwko jebana, ty kurwa, będziesz sufferował tutaj.
Fuck.
You had no choice.
Nie miałem wyboru, sorry, naprawdę.
Wasn't human anymore.
Dobra, zmienię deskę na coś innego.
Now hurry. You still need to turn on the lights. That's the only way to make this place safe at night.
Tą rurkę, o, tą rurkę zmienię na to. No weź to, kurwa, F miałeś nacisnąć. I co, kurwa? Jak się wyrzuca rzeczy? Nie mam zielonego pojęcia. Dobra, nie mogę tej rurki zmienić na innej. A może to mogę inną? Czekajcie. Inventory full. Nie mogę, no naciskam F i chuja z tego wychodzi. Jak mi się te rzeczy będą tak szybko psuły, to wiecie, to jest lipa totalna. Dobra, włączyłem jakieś światła, czy coś jeszcze tutaj muszę zrobić? Safe zone unlocked.
Ah, shit.
Czyli jednym słowem muszę teraz... Roof, czyli muszę iść na... Na dach. Okej, na dach. Czy, tylko którędy? Na dach tędy. Dam rady tędy? Nie, nie dam rady tędy, ale przez samochód dam rady.
Got the lights on?
Wow!
Uh, almost. Just give me a second.
Wow! What the fuck? Tak, daj mi sekundę, bo kurwa tutaj się lata, a nie ten. Ty widzieliście? To jakiś bóg, kurwa, jest. Tyk? I zamiast ten, to ja przelatuję, nie? Ale jaja. Totalne. Dobra. Może tu coś znajdę. Oczywiście, że znajdę. Dawaj.
Baterię i, i coś tam znalazłem. Czy ja przejdę tędy? Wow, dałem radę. Dobra. Szukać, szukać, szukać. E, tam coś na dole jest. Tutaj jest coś tutaj. Zaraz Snake mi tutaj wyjdzie. A, ja mam żarcia w cholerę. To po co mi to żarcie? Się pali. Dobra, zobaczmy, co jest tutaj. Powiedzcie mi, panowie i panie, jak wam się giera podoba? Mi się bardzo podoba, naprawdę jest bardzo, bardzo ładna grafika. Co był za gościu tam spadł? Nie wiem, ale podniósł dupę. Dobra, gdzie mam iść? Tutaj, okej. Już idę na dach. Jak tylko mi pozwolą, kurwa, wskoczyć. Skakuj na dach, debilu, ty. Czy ja, czy ja wyrobię? Jak nie wyrobię, to będzie lipka. Ale dobra. Ach, wiedziałem, że wyrobię. Kurde. Ja byłbym Maverick, jakbym nie wyrobił, nie? Wow, pick a lock. Move pin. Ok. Rotate screwdriver with A. Vibrate. Ok, tylko ja nie mam tego. Escape to continue. A. Aha. Czyli tak samo działa jak, jak w tym, w Falloutie. Tylko mam... Pewnie lockpick się stracił oczywiście, bo przecież zjebałem go, tak? Ciekawy kurwa czym. Hold to swap. Czekajcie, zamienimy może tą rurkę. Dobra, hold to swap. Czy coś jeszcze tutaj? Nic. Do góry. Jeszcze do góry. Fuck. Skakuj. Okej, mogę radia użyć. Wreszcie. Po co się mam? Najnowsze radio Nokii.
Crane here.
Dotykowe.
Report.
Okay, I met this doctor, scientist type. They've got him set up in a sort of research trailer, and he's working on a cure for the virus.
Czemu wszystko się zmieniło nagle?
His name is Zere. Hello?
Powiem wam, to słońce wygląda, jakby zachodziło bardzo, bardzo
Do you copy?
Affirmative.
szybko.
Secondary objective added. Maintain your cover and secure all of his research.
Zombiaki przestały się ruszać.
Acknowledge.
Your stolen file still takes top priority though, right?
Stoją w miejscu. Ale jaja.
Affirmative. We find it unlikely that a single researcher working out of a trailer could produce any significant results. But if he does, we want to see it.
Aha, czyli jednym słowem jestem, y, jestem pierdolonym molem.
Jade, it's done.
Good.
Jak to mówią.
We'll need to prepare more places like that one.
Czyli szczurem.
We've got more spots picked out for future safe zones.
Mam kapować jakichś ludzi, którzy mi pomogli.
Spike will mark them on your map later.
Super. Dobra, mam iść w dół.
And Crane, thank you.
O, dziwne, że mi odbiera teraz to radio.
Back to you, Spike.
Potrzebowałem iść na górę, ale kurwa teraz radio mi odbiera.
Right now, you need to get back to our main task and arm the next trap.
Batteries.
There's another car close by.
Got it.
Nowe auto jest close by tutaj. Weźmiemy. Tyk. Tyk, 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 tyk.
The infected are all over the street.
Spierdalać!
So what does I tell you? Keep off the street.
Keep off the street! Ale auto jest na streetie, nie? No, no, szybciej!
They're all around the car, Spike.
Spierdalać!
You have some firecrackers, don't you?
Fuck crackers!
Just throw some into the crowd. Those dead bastards are easily distracted.
Spierdalać. Jakim cudem ja się tutaj wspinam, nie mam zielonego pojęcia, ale cieszę się, że się wspiąłem. Press one with middle mouse button. Wow, jakie krakersy w ogóle. Jeszcze strzelają, jak ja tego nie widzę w ogóle. Cóż to jest tutaj? Nailed... Co? Bludgeon. Czy to jest kurwa jakieś dziwne coś? Wiecie co jest ogólnie lipne od wszystkiego tego, co mam? Chyba. Dobra, wezmę, nie zamienię tego. Czy ja mogę to naprawiać? Nie, więc zamienię to. O, a to mogę naprawiać. Dobra, gdzie mam iść dalej? Kolejne ten auto. Nie na górę, w dół miałeś iść! Czy jest do zabrania? Nie ma. Jak to były te krakersy? Idźcie tam, idźcie, kurwa, idźcie. Ty! W tamtą stronę! Debilu! Jeszcze jeden, no, dawaj. Idź, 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 idź. Idź, kurwa. Dobra. Jest. Agility, o! Punkt agility dostałem.
All done with the car, Spike.
Tylko dlatego, że spadłem na dół.
Keep on like that, you just might make it. The next trap's close by. I shouldn't have to tell you, but don't get caught out in the open.
Idziemy na górę. Okej.
Spike, these freaks are everywhere. If I need to use a trap, how do I activate it?
You can't.
Co to jest blade?
I told you, they're only for the night mission.
Ostrze. Ciekawe, czy ja będę mógł użyć czegoś.
Shit.
Najgorsze jest to, że nie wiem dokładnie, który ten przycisk się używa, ale C, Z, X, Shift, tabulator.
Okay.
Nie, tabulator to jest zmiana broni. M. O, M! M przynajmniej jest mapa, nie wiem, jakie jest tutaj. Ale blueprints, co to jest? Next filter. Medkita mogę zrobić. O, zrobię medkita na wszelki wypadek. Jak mogę, to można. O, są skille. You have skill points, spend select. Okej, what? Dawaj. Ile tam mam tylko? Skill point. Gdzie to jest ilość skill pointów? Bo to jest skill points one, one, one. Dobra. Power level, agility i survivor. Co robi survivor? Czy ja mogę tutaj punkta dodać? Czy ja mogę sprawdzić w ogóle, co to robi? Aha, nie mogę. Dobra, wiecie co? The power tree allows you to face your opponents directly, czyli mogę się napierdalać z nimi normalnie. Increase your power level, engage in combat, kill your enemies creatively and use skills from power tree. Okej, czy ja mogę tutaj dać punkta? Kill stun, kick.
Aha, czyli mogę... Power level trzy potrzebuję. Aha, czyli dupa ogólnie. Potrzebuję levela trzeciego, a mam level drugi. Mm. Mogę uciekać przed nimi, ale oczywiście, że muszę mieć trzeci level. Czyli jednym słowem dupa. A to jest blueprintsy i gadżety. O, ja lubię takie rzeczy. Survival Starter. Backpack. Dobra. To będzie super. Pierdolnęło cię? Dobra, idziemy dalej, idziemy dalej. Wiem, że powoli, ale naprawdę staram się z tej gry doz-, doznać wszystko, co trzeba, nie? Żeby, wiecie, nie, nie napierdalać od początku do końca szybciutko, tylko że faktycznie chciałbym sobie pograć w tą grę. Floor, spierdalaj tam. Jakieś flory. Pełno broni jest tutaj, więc nie ma sprawy, że się zepsują, ale wiecie co? Użyjemy jakiejś takiej, która się może psuć? Nie. To mam trochę podpsutą, ale mam wyjebane na tą, tą wezmę, bo to wygląda ładnie. Dobra, idziemy dalej. Gdzie to auto? Gdzieś tutaj. Skacze jak żaba jebana. Czy tutaj jest coś? Jest coś, jest coś tutaj. Bierz to, bierz to. Baterie, baterie, dobra. Nie wiem, czy te zombiaki mnie nie widzą, czy co? Nie widzą, chyba jestem z tyłu. Ale zaraz się odwrócą. Czy ja mogę zabijać zombiaki od tyłu, że tak, że mnie nie słyszą? Nie wiem, ale zaraz zobaczymy. Okej, czyli pełno broni można zawsze znaleźć w śmietniku. To jest, to jest pierwsze miejsce, które bym szukał jako, jako na broń. Więc naprawdę, to jest zajebiste miejsce na broń. Wy też pewnie byście szukali broni w śmietniku, nie? Jest, twórcy gry po prostu... Uuu, dojebali ostro z tymi tymi. Ale cóż, dobra, tam jest, tam, idziemy dalej. Czy ja mogę, mogę na przykład z góry na nich skoczyć i jebnąć ich? Nie wiem. O kurwa, mogę na nich spaść na pewno. Idziemy, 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 idziemy. O. I teraz kurwa! Nie żyj, kurwa, zdychaj! Lipa ogólnie z tą bronią. Kurwa, gdzie? Do wuja. Idziesz, kurwa, tutaj. Coś mnie uderzyło? Nie wiem. Czy ja po prostu tak ten... Dobra, szybko! osiemnaście dolców! Szybko! A, nie uderzył mnie! <laughs> Chodź tutaj, z buta, kurwa! I... Kurwa, nie trafiłem. Dobra, idę dalej. Idę dalej, nie ma sensu ten... Wiecie co? Mam tą broń trochę zjebaną. Czy to jest gdzieś tutaj? Jednym słowem, to gdzieś na dole to auto jest.
Na górze, kurde, strzałka do góry, a nie do dołu. You have unspent... Shut the fuck up. Przecież nie mam kurwa tyle broni, żeby... Znaczy broni. Punktów. Jeb, tyk, jeb, kurwa. I w głowę, szmaciarz, jeb się. Spierdalaj. Dobra, naprawimy tą broń. Gdzie kurwa do wuja? Pierdolny gnój, czemu on nie żył? Znaczy nie, nie chciał umrzeć. Dobra, ja muszę wejść na górę, z tego co ja widzę. <laughs> Spierdalam. Czyli jednym słowem muszę wejść tutaj. Żeby wejść tutaj. Żeby wejść tutaj. Czy tutaj będzie jakiś zombiak?
Quite a contraption you got here.
Nie. Ups, nie ten przycisk.
Three times brighter than an ordinary street lamp. Gives the infected quite the somber.
Coffee i w ogóle wszystkiego nazbierałem. Jak zawsze. A, lewy, znaczy A muszę naciskać. Czemu oni to trzymają zamknięte? Nie wiem. Kawa, znowu kawa. Gdzie teraz? A, tutaj, okej. Jednym słowem, noc się zaczyna robić, a ja muszę jeszcze kurwa trzy te. O, dobra, nic mi nie jest, na szczęście. Biegnę szybko do celu. Do góry, do góry, do góry, do góry. Szybko. Przydałby mi się pasek zmęczenia, żebym wiedział, jak szybko się męczę. Wejdziemy tutaj? O, oczywiście, że nie wejdziemy tutaj. Dlaczego mielibyśmy wejść tutaj? Przecież kurwa jest zamknięte. Właś. Dziwne, że on nie ma rękawiczek. Bez rękawiczek to kurwa bieganie po czymś takim po prostu, wiecie, no. Dosyć mocno by bolało. O kurde! Cóż to było? Jest jakieś dźwięki dziwne. Ktoś tutaj się... Jezu, jak ja tam mam wleźć? Nie wiem. Czy to jest u góry? U góry, czy ja mam jakoś wejść tutaj? Jakoś się tu wchodzi? Jak się wchodzi? Spacja? Ale jaja, nie wiem jak się wchodzi. To jest śmieszne. Jak się mam tam dostać? Nie mam zielonego pojęcia. Zaraz weźmiemy jakieś rzeczy jeszcze. Czy ja mam zeskoczyć? Nie, to by było głupie. Co ja mam tu zrobić? Prepare light traps for the night mission. Arm more devices. Wiecie co, kurde, tu, tu jest znaczek, że u góry. Ale jakim cudem ja mam się tam dostać? Nie wiem. I teraz kopniak i... Zdychaj szmato tam. No. dwadzieścia sześć dolców. Dobra. Co? Jebniemy tego tam. Spierdalać. Spierdalać. Ja się muszę zastanowić, jak tu wleźć. Nie mam zielonego pojęcia. Już kurwa na odległość tego nie zrobię. Nie wiem, kurwa. Dobra, idziemy tutaj na górę. Może jakoś się tutaj na górę dostanę.
Bez jaj. Już drabiny zapomniałeś jak używać. Kurwa, tutaj nie wiem, czy się dostanę na górę, chyba że po tym do góry dam radę. Dam radę? Ja bym się wspiął po tym. Może jakbym nie był taki gruby pewnie, ale... Znowu, o Jezu. A, czyli dopiero jak mi się złamią, to dopiero tracę, bo przedtem miałem dwa i teraz też mam dwa. Co tam będzie? Kawa? Kawa. I to. Jasne, że słabnę, bo to co mam to jest takie chujowe. A to jest niebieskie, to pewnie jakieś lepsze. Wiecie co, tutaj kurwa do góry nie dam rady chyba wejść. Chociaż jak patrzę na to, to chyba dam. Tylko skąd? Czy ja tu jestem w stanie to otworzyć? Halo? Proszę się przesunąć? Nie. Jezus Maria, miałem nadzieję, że zrobię jakieś zadanie w kolejnym odcinku, ale ja tu widzę, że jest totalna lipa. Dobra, znowu jest jakiś, kurde... Czy to jest jakoś... Może... Pierdalaj. Nie wiem, kurwa, naprawdę. Dobra. Wiem, że mam punkty. Nie wiem, jak się wdrapywać na słupy. No jestem tutaj, ale co z tego? Tu wskoczę? Wow, wskoczyłem! What the fuck? W życiu bym się nie podniósł. Ale dobra, jestem, jestem tutaj. Nie mówcie mi, że stąd mam skoczyć. What the fuck? Serio? What the fuck? <gasps> Wskoczyłem! A, spadłem! What the fuck? Jakie jaja w ogóle? Kurwa, dlaczego ja spadłem? Wskakuj! Dlaczego ja spadłem? Chyba za daleko skoczyłem, tak mi się wydaje. Za bardzo się rozbiegłem, powiem wam. Skacz! Łap się! Nie! Jezu. Spierdalać tam. Patrzcie, Jezus Maria, co za lipa. <laughs> What the fuck? Nienawidzę tej gry. Skacz. Kurwa, za to skilli nabiję. Czy ja, kurwa... Ja mam jakoś lekko tam wskoczyć? Trzymaj się! Trzymaj się! Trzymaj się, durna pizdo! O, co za idiotyzm. Dobra, jest, kolejne. Spierdalać. Biegniemy do kolejnego. O Jezusie Marios. Dobra, jak ja mam tam wleźć? Spierdalaj tam. O kurwa! Nie poszedł! O kurwa! Ale się nabił! Gnój jebany. Dobra, ja nie wiem jak tam wleźć, panowie i panie. Dobra, idę tędy, chuj. Jezu, jak ja nie lubię takich rzeczy.
Okej, nie mam zielonego pojęcia. Dobra, mam zielone pojęcie. Tędy muszę się w, w ten wspiąć. Tędy się wspiąć. Wow, lepiej żebym kurwa nie ten. Nie jebnął na to gas pipe. Dobra, właśnie. Ha! Wiedziałem! Kurde, wystarczy trochę pomyśleć, ale wiecie, po ośmiu godzinach pracy to człowiek jest taki zjebany. Okej. Skacz! Wow, skoczył. Czy ja mogę to rozwalić w ogóle? Najwidoczniej nie. Bardzo się męczę, jak walę w metalowe obiekty. Okej, jestem na moście. Fucking shit. Idziemy, mam nadzieję, że nikt mi nie strzeli. Gdzieś tutaj, kurwa, muszę przejść. Czy ja mogę przejść ten, ten cały most? Znaczy ten... Słony? Chyba nie mogę. O Jezus Maria, co ja będę musiał zrobić? Okej, coś można znaleźć tutaj. Trzymaj. dziewiętnaście dolarów. Nie wiem, po co mi dolary, jak de facto nie mam gdzie ich wydawać, ale... Dobra. Okej, to ja równie dobrze mogłem z tamtej strony, kurwa, przejść. Wiem, wiem. Złap się tego i przejdę tam. Łap się! Ha, ha, ha! Nie całkiem! Debilu! Idźcie, idźcie w chuj, kurwa, normalnie. Łap się, złap się i trzymaj się. Wiecie co, kurde? Space and grab to let you're looking at. Dobra. Niebezpiecznie? Trzymaj się! Idź. Mam nadzieję, że nie ma czegoś takiego jak zmęczenie. Dobra, popatrzę, gdzie jestem. Jeszcze kawałek, dobra. Oczywiście musiałem puścić rękę, żeby się popatrzeć, jakbym nie mógł głowy po prostu odwrócić. Gdzie to jest? Jezus Maria, tak daleko. No, dziesięć metrów, dziewięć metrów, osiem metrów, siedem metrów. O Jezu, jak daleko. Szczerze mówiąc, moje mięśnie to by nie wytrzymały tego. I moje palce. Okej, coś... Wow! What the f... Jak się puścić mam? C. O, spadam! A, spadłem! Fuck! Fuck! Kurwa, zjebana gra. Wiecie co, ta gra... Zaczyna mnie denerwować. Przez to zjebane, kurwa, jakieś zadania. Kto, kurwa, bierze Spidermana do pracy normalnie? Jezus, może dobra, może zrobię coś takiego. Nie, tak, to, to było niezamierzone. Dobra, nie, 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 tu, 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 tu i do góry, do góry idź, do góry idź, do góry, do góry, do góry. Nie! Wow! Wow! Dobra, wiecie co, I, idę tak, o kurwa, bo masakra.
Jezus Maria, nienawidzę tej gry. O, skończę odcinek zaraz po tym, jak to zbiorę. Kurwa, bo jest... O, wkurwiająca. Ile tam metrów jeszcze? Osiem. Aaaa. Ja już zaczynam się zamieniać w zombiaka. Aaaa. <laughs> Kurwa. Idziemy dalej, idziemy dalej, idziemy dalej. Jeszcze metr. Już koniec? Nie mogę dalej. Czy ja mogę po prostu to nacisnąć stąd? Spacja. O! Aaaa! Aaaa!
Lights are all set.
Aaaa!
Ready for the next one then. Better hurry.
Shut the fuck up! O, miśki, mam nadzieję, że wam się odcinek podobał.
Hey, Crane, guess what? I'm up on a balcony, and I got eyes on you from here.
Co on znowu gada?
Looks like you're doing okay. For a newbie.
Czyli ten gówniarz jest tam. Spierdalaj.
Gee, thanks.
Just try and get back here in one piece, all right? I don't want to have to train somebody to replace you.
Alright. Miśki, mam nadzieję, że wam odcinek się spodobał. Mam nadzieję, że będziecie chcieli oglądać kolejne i do zobaczenia następnym razem.